Dzisiaj zostałem wezwany na przesłuchanie w związku z wydarzeniami z 18 lipca ubiegłego roku. Wtedy byliśmy zaproszeni na posiedzenie Sejmu przez posłów opozycji, jednak nie wszystkich nas wpuszczono. Między innymi mi został uniemożliwiony wstęp do Sejmu. W ramach protestu przekroczyłem płot postawiony tam przez policję i usiadłem na chodniku. W związku z tym, że dzisiaj jestem wezwany na przesłuchanie w tej sprawie pod zarzutem zakłócenia porządku publicznego, będę składał na policji następujące oświadczenie. W dniu 18 lipca 2018 na zaproszenie posłów opozycji miałem wziąć udział w charakterze obserwatora obrad w posiedzeniu Sejmu. Bez podania powodów wstęp na teren Sejmu został mi uniemożliwiony, co stanowiło sprzeczne z prawem naruszenie moich obywatelskich praw. Teren Sejmu wraz z przyległym do niego publicznym chodnikiem został tego dnia otoczony barierkami i siłami policji w ilości około 500 funkcjonariuszy. W geście protestu przekroczyłem płot i usiadłem na chodniku, gdzie zostałem otoczony przez kilkudziesięciu funkcjonariuszy. Po około godzinie mojego protestu pod naciskiem policjantów wylegitymowałem się, mimo że nie podano mi żadnej podstawy prawnej tego legitymowania. Świadkami tej sytuacji byli posłanka Monika Rosa i pan poseł Mirosław Suchoń. Mój pokojowy i milczący protest trwał około 2 godzin, a po tym czasie spokojnie wstałem i opuściłem ogrodzony teren publicznego chodnika, będąc eskortowanym przez liczące kilkudziesięciu funkcjonariuszy siły policyjne. Oświadczam, że nie przyznaję się do zarzucanych mi czynów, w szczególności do zakłócania porządku publicznego, krzykiem, hałasem czy innym wybrykiem. Mój protest był pokojowy i uzasadniony zaistniałą sytuacją.
Dobrze, ty, Jacek, możesz już tam pójść.
No, tak.
Okej.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Co się stało? Proszę powiedzieć. Co się stało?